Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do kolejnego materiału o Samsungach Galaxy S24, natomiast teraz troszkę bardziej skupię się na porównaniu ich do S23 z zeszłego roku. Jak być może pamiętacie, zrobiłem z 2 tygodnie temu materiał, w którym omówiłem Samsunga Galaxy S23 pod względem tego, czy opłaca kupić się go w roku 2024, czyli obecnym. No i tam jeszcze nie byliśmy właściwie po premierze najnowszych Samsungów Galaxy z serii S24, czy to wersji zwykłej z plusem, czy ultra, ale już z przecieków wiedzieliśmy, co mniej więcej może tam w nich być. No a teraz już właściwie jesteśmy na już jakiś dzień, dwa właściwie dni po premierze. No i na dobrą sprawę, no co mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o przecieki, plotki, jak wiecie, większość się po prostu sprawdziła. No i teraz pytanie, czy warto kupić najnowsze Galaxy S24, czy warto kupić jeszcze zeszłoroczne, które są w sprzedaży, modele S23. I tutaj oczywiście właściwie no, są różnice pomiędzy modelami zwykłymi S23, S23 Plus, a na przykład S24 Ultra i tak dalej. No bo wiadomo, jeżeli chodzi o te nowe modele, jedynie w S24 Ultra mamy Snapdragona 8 generacji trzeciej, czyli tego najnowszego i 12 GB pamięci RAM. Natomiast na przykład w takim podstawowym modelu Galaxy S24, tym zwykłym, mamy Exynosa 2400 i maksymalnie 8 GB pamięci RAM. Tak więc no oczywiście są różnice, jeżeli na przykład chcemy wziąć ten najmocniejszy model względem chociażby jakiegoś tam słabszego, to już też będzie tutaj poruszane w tym materiale. Natomiast generalnie, no mimo wszystko trochę mam wrażenie sprawdziło się z tego, co opowiadałem Wam wcześniej, czyli no po prostu Galaxy S24 pod względem takim typowo hardware'owym, bo nie mówię oczywiście o tych nowościach AI, bo rzeczywiście one są fajne, to znaczy na przykład to tłumaczenie rozmów na żywo, przemiana mowy na tekst, jeżeli chodzi o dyktafon i na przykład chociażby robienie potem jakiegoś podsumowania, co z takiej wypowiedzi było najważniejsze. Niemniej jednak, no patrząc po prostu na czystą specyfikację, to na dobrą sprawę różnic ogromnych po prostu nie ma względem modeli S23 jakichkolwiek, a S24. No bo na dobrą sprawę, patrząc nawet na wszystkie modele z jednej i z drugiej serii, a właściwie jeżeli chodzi o tę generację, no to właściwie jeżeli chodzi o poziom wydajności, on będzie praktycznie taki sam. No oczywiście Galaxy S24 Ultra z najnowszym Snapdragonem 8 trzeciej generacji będzie pewnie lepszy niż Galaxy S23 z kolei Ultra, czyli zeszłoroczny z procesorem Snapdragon 8 drugiej generacji. Natomiast no te z Exynosem, wydaje mi się, że tutaj tych różnic względem Snapa 8 drugiej generacji, jakie mamy na przykład właśnie w S23 i S23 Plus, no tutaj te różnice będą minimalne. Wiadomo, no Exynosy są procesorami fajnymi, to są autorskie procesory od Samsunga, Ale mimo wszystko one no, nie są, jak nas nauczyło doświadczenie, tak mocne jak jednak Snapdragony i rzeczywiście powiedzmy kultura pracy, czy chociażby sama energooszczędność, co zdecydowanie wpływa właśnie na oszczędzanie baterii, no tam wypadało zwykle po prostu gorzej i ja jeszcze nie jestem oczywiście po testach, bo właściwie no, minęły 2 dni od premiery, tak więc jeszcze nie mam sampli u siebie, natomiast no, jestem w stanie już teraz na początku tutaj stwierdzić, że no, Exynosy raczej nie sprawdzą się po prostu tak dobrze jak Snapdragon 8 trzeciej generacji, którego mamy, jak przypomnę, tylko i wyłącznie w modelu S24 Ultra. Tak więc, jeżeli ktoś z Was zastanawiałby się teraz nad zakupem jakiegoś najnowszego Samsunga właśnie z serii S24, to jedynie duży, duży sens ma zakup Galaxy S24 Ultra, bo tam mamy już najnowszego Snapdragona, mamy 12 GB pamięci RAM, mamy pamięć UFS 4, czyli tą bardzo szybką, no i oczywiście te funkcje AI, tak więc no fajnie je mieć. Natomiast jeżeli chodzi o ceny, no mniej więcej Samsung Galaxy S24 Ultra, a Samsung Galaxy S23 Ultra, no to tutaj mamy różnicę około 1000 zł. Czy warto dopłacać ten 1000 zł do tych opcji AI? To już jest wasza indywidualna decyzja, bo jeżeli zależy wam na tym, żeby no rzeczywiście mieć już możliwość tłumaczenia rozmów telefonicznych na żywo, albo na przykład chcecie mieć ten rozbudowany dyktafon z opcjami AI, no to faktycznie tak. Natomiast pod względem reszty, jeżeli chodzi o aparaty, czy jeśli chodzi o wydajność, no to tutaj praktycznie no różnicy dużej po prostu nie będzie, a na pewno nie zauważycie jej na co dzień przy takim normalnym użytkowaniu w ciągu dnia telefonu. Jedynie powiedzmy różnica może będzie widoczna, jakaś taka sensowna w przypadku jakiegoś speed testu. Postawicie sobie oba telefony obok siebie, no i po prostu będziecie uruchamiali aplikację, no i wtedy no zapewne na Galaxy S24 Ultra one będą się uruchamiały minimalnie szybciej, ale no wiadomo, no poziom Galaxy S23, czy to Plus, czy Ultra i tak dalej, czy te zwykła, no jest już na tyle wysoki, że to są topowce, to są flagowe telefony i rzeczywiście tutaj no po prostu wydajności i takim na najbliższe z 2-3 lata nie zabraknie. S23, jak wiemy, będą miały aktualizację, wsparcie przede wszystkim do najnowszych wersji Androida i nakładki One UI na pewno jeszcze z dobre 2-3 lata, tak więc są to telefony jak najbardziej przyszłościowe. No i pod względem aparatów również różnic praktycznie nie ma, bo Samsung tutaj właściwie nic wielkiego nie wprowadził. Po prostu jest to kontynuacja tego, co było w Galaxy S23. Tak więc szczerze powiedziawszy, gdybym ja teraz miał po prostu budżet i chciałbym kupić sobie telefon od Samsunga z serii po prostu S, no to czy kupiłbym Galaxy S24 Ultra? No nie. Na ten moment wydaje mi się, że nie, bo nie zależy akurat mi osobiście na tych opcjach AI, a wiem, że no Snapdragon 8 generacji trzeciej nie będzie dużo szybszy niż 8 generacji drugiej, tak więc ja bym tutaj właściwie te Minimalne różnice w prędkości uruchamiania się aplikacji po prostu pominął i wybrał Galaxy S23 Ultra, bo tam mamy dalej świetne aparaty, świetną wydajność, świetną bryłę tego telefonu. No nie mamy tego tytanu, bo w Galaxy S24 Ultra już ta jakość wykonania się troszkę zmieniła. Natomiast wiadomo, ubieramy telefon w case'a i już nie zwracamy na to uwagi, tak więc no tutaj to właściwie też jest po części pewnie już dla wielu bez znaczenia, no bo kto kupuje telefon i po prostu nosi go, że tak powiem, bez żadnej ochrony typu etui i tak dalej, bo no jeżeli oczywiście mamy jakiś pokrowiec, case, no to telefon nam nawet upadnie, no to raczej nic nie powinno się wielkiego stać, a jeżeli po prostu taki telefon, załóżmy goły S24 Ultra, który ma no, po prostu ekran, no już z niego zakrzywionymi ramkami, no ale mimo wszystko, no jeżeli po prostu nawet upadłby Wam na kant albo na ekran, no to po prostu już mamy problem, bo no mimo wszystko może coś się stać, tak więc jeżeli założymy etui, no to ta różnica wizualna nie będzie aż taka duża, tak więc generalnie, szczerze powiedziawszy, ja wybrałbym S23 Ultra, będąc już po premierze S24 Ultra. No bo tak jak powiedziałem, no różnic ogromnych nie będzie, a różnica 1000 zł no jest jednak spora. Natomiast jeżeli chodzi o modele S23 i S23 Plus względem S24 i S24 Plus, no to jeśli okaże się, że ten Exynos jest troszeczkę gorszy niż Snapdragon 8 trzeciej generacji, to ja bym się totalnie nie zastanawiał i wybrał znów o 1000, a nawet o tam chyba ponad 1000 zł tańsze S23 albo S23 z plusem. I to nawet może z tymi wyższymi pamięciami, bo wtedy no, różnica cenowa już może nie będzie większa, ale generalnie no, pamięci będziemy mieli więcej. I to wciąż tam jest też ta sama szybka pamięć UFS 4, tak więc tutaj problemu nie będzie. Tak więc Samsung generalnie zrobił fajne telefony, natomiast no, w takim najkrótszym, jakim się da podsumowaniu, one po prostu nie są lepsze na tyle, aby dopłacać do nich powiedzmy ten 1000 zł względem poprzedniej generacji. Tak więc ja osobiście jestem zdania, że jednak S23 dla osób, które jednak wolą mieć ten 1000 zł w kieszeni, będą lepszą opcją i to właściwie w każdym wymiarze. No chyba że chcecie mieć najnowszy telefon z tymi wszystkimi najnowszymi funkcjami AI i tak dalej, albo na przykład S24 Ultra z najnowszym Snapdragonem, no to wtedy faktycznie oczywiście warto. Natomiast w innych przypadkach każdy inny telefon, czyli właśnie seria S23, czy to zwykła, czy z plusem, czy po prostu Ultra, będzie po prostu no, takim bardziej finansowo uzasadnionym wyborem niż właściwie najnowsze galaktyki z serii S24. Tak więc no to jest takie moje zdanie. Oczywiście jeszcze zobaczymy, jak to będzie wychodziło po testach. Postaram się oczywiście od Samsunga wziąć wszystkie modele, aby przetestować je i sprawdzić na przykład, jak wygląda Exynos 2400 w przypadku S24 i S24 Plus. No i oczywiście zobaczę, na ile szybki jest, a właściwie na ile szybszy będzie Galaxy S24 Ultra Z Snapdragonem 8 trzeciej generacji względem na przykład S24 Ultra, który ma Snapa 8 drugiej generacji. No bo mówię, no minimalna różnica pewnie będzie, ale no i takiej po prostu nie odczujemy. No chyba że coś tam jeszcze nowego wyjdzie, że rzeczywiście S24 albo w ogóle ta cała seria będzie no miała coś niesamowitego, ale no nic na ten moment się takiego nie zapowiada. Tak czy inaczej S23 są wciąż w sprzedaży, może w sklepach, jako że już wyszły S24, one dostaną jeszcze jakąś taką promocję, tak więc będziecie mogli kupić je jeszcze taniej, ale póki co ja szczerze powiedziawszy, jak mówiłem na początku już, jestem za jednak wyborem S23, no bo po prostu są tańsze już teraz, no i z drugiej strony nie są ani nawet gdzieś tam powiedzmy jakoś gorsze od S24, są właściwie bardzo, bardzo podobne, no minimalnie mogą być nie tyle wolniejsze, co po prostu no nie będą tak ultra szybkie jak najnowsze S24, ale no prędkość działania i tak będzie dla i tak większości osób, które używają na co dzień telefon, w zupełności wystarczająca albo nawet będzie przewyższać ich oczekiwania, tak więc no tutaj ja bym absolutnie nie miał właściwie wątpliwości, czy S23 będzie działała mi szybko, bo będzie działała no ultra szybko w każdym możliwym wariancie. I to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie pod nim łapkę w górę. Jeśli oczywiście macie jakieś swoje spostrzeżenia, śmiało piszcie w komentarzu, bardzo chętnie się z nimi zapoznam. Subskrybujcie, aby być na bieżąco. No i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych materiałach.